Kończy mi się czas, Elizabeth. Ziemia umiera. Ludzie cierpią. A wkrótce zaczną głodować. System terraformujący wymknął się spod kontroli. I tylko ja mogę pomóc. Ponieważ mam twoje DNA. Wkrótce dotrzemy do miejsca bez powrotu. A wtedy zagłada. Od miesięcy szukam pewnej rzeczy. Kopii Gai, SI twojego autorstwa, która miała wszystkim kierować. Ale każdy trop, na jaki natrafię, okazuje się ślepym zaułkiem. A każdej nocy nawiedza mnie ten sam sen. Kroczę pod rozgwieżdżonym niebem przez łąkę pełną kwiatów. A kiedy docieram do środka, widzę ciebie, Elizabeth. Czekasz na mnie. Choć nie żyjesz już od 1000 lat. Byłaś jak matka, najbliższa osoba. A ja przez chwilę czuję się kompletna. Ale to się kończy. Zawsze zostaję sama.
Ten świat to twoja spuścizna, Elizabeth. Nie pozwolę jej przepaść. Ta dolina to ostatni trop. Ostatnia nadzieja na odnalezienie kopii Gai. Zrobię wszystko, żeby ją znaleźć. Przysięgam. War?
<laughs> A oto i Aloy, zbawczyni południka, namaszczona przez Nora.
Wiesz, że nie znoszę tych tytułów.
Cóż, pomyśl o tym, jak o karze za ucieczkę tego samego dnia, którego pokonaliśmy Hadesa.
Byłam wyrzutkiem, pamiętasz? Nie lubię świętowania.
Ta. Ale to było dla ciebie. Wiesz. No. To co robimy? Musi być pilne, skoro tak znikłaś. Myszkowanie po pradawnych ruinach? Mam może coś związanego z zarazą?
I to, i to w sumie, ale powinnam...
O nie. Od dawna już za tobą idę. Bo wiesz, po wszystkim, co zrobiłaś dla Nora, moich bliskich, przysiągłem ci pomóc ze wszystkich sił. Zostanę z tobą. Jak kora na drzewie.
Dobra, ale jeśli masz ze mną iść, powinieneś widzieć to, co ja.
Fokus. Nie sądziłem, że zyskam drugie spojrzenie.
Drugi dam później i pokażę, jak robić kopię danych.
Danych?
Informacji na fokusie. Długa droga przed nami. Wyjaśnię ci wszystko na bieżąco.
Cały czas tak patrzysz na świat?
Od kiedy byłam dzieckiem. Chodź. Idziemy? Ha.
Dobra, trochę się poharatałam po drodze. Poszukajmy roślin leczniczych. Zrobimy zapas. To co? Szykuj się na pierwszą lekcję z fokusem.
W porządku. Pora na nas.